Jesteśmy w Wilamowicach pod budynkiem cegielni. Cegielnię zbudowano w 1932 roku. Idziemy zwiedzać. Jeden słupek się przewrócił. Tu są pozostałe. Dach nie jest w najlepszym stanie, ale to już wcześniej dało się wyczytać. Ponoć jest tu też ogrom śmieci. Kiedyś był też samochód opuszczony, podpalony. Idziemy pozaglądać. Nie wiem, czy obchodzimy naokoło, czy włazimy już do środka. Fajny płotek. O, jakie to jest wielkie. Nie wygląda tak z zewnątrz. A w ogóle mam lampeczkę. Cyk, cyk, cyk. Właśnie spróbuję włączyć. Ha. Nie wiem, czy coś daje. A to chyba była konstrukcja. Co to było? Nie, patrz, to były chyba do układania cegieł. Bo to pionowe jest, patrz, bo to jest całe. A to są piece. Jej, ile ich tu jest. To są te palety do układania suszenia cegieł wypalonych. No. Ja, ile ich tu jest, jakie to jest ładne. A śmietnisko jest, opony oczywiście, firmówka. Jezu, może mi nic na łeb nie spadnie. Chyba faktycznie zacznę w kasku chodzić. Jaki czadzie. Tam chyba nie wejdę, bo są te palety, ale widać piece. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem chyba ich jest. No, niesamowite to robi wrażenie. Też myślałam, że to jest dach. Ale fajne. To jest cały piec? Takie wielkie? Fajne. Mam nadzieję, że nie wdepnę w żadną kupę. Idziemy do pieca jak Baba Jaga i Jaś i Małgosia. Tak, i czytałam też, że właśnie powycinali elementy konstrukcyjne dachu. Jak widać tutaj z obu stron jest belka obcięta. Tu widać, jaka ta hala jest wielka.
Częściowo wyburzony jest ten piec od tej strony. Tu też poobcinane te belki. Tu też te palety. Kawałek pieca. To dlatego tu nie ma palet, bo wycięte te konstrukcje są, nie?
Mhm.
Jeszcze widać po drugiej stronie tam te palety. Jak tu jest fajnie. O, a tu są części samochodowe. Może jakieś do Passata nawet, co? Fajnie to wygląda. Ale że nikt tych palet na opał nie wziął. Ciekawe, to jest trochę.
Mhm.
Fajnie, fajnie. Gdzie teraz jeszcze sobie od tej strony na śmietnisko zajrzymy. O! Tu już chyba przerdzewiała belka, już chyba nie wycięta. Nie, tu nie ma otworów piecowych, liczyłam, czyli nie ma ich 8, mniej ich jest.
Mhm. Tutaj można przejść.
Jak nam nic na głowę nie spadnie. Ja pierdzielę, jaki syf. O, ale przez przypadek wyszliśmy pod kominem. No, kawał komina. Jest drabinka dla chętnych.
Mhm.
Nie ma nic ciekawego. Pusto. No a tam już byliśmy. No to może z tyłu gdzieś pójdziemy zobaczyć. Opony. Chyba jakieś biura były. O, tu były jakieś silosy, bo są otwory w suficie. A tu chyba są schody. Widziałam, są schody. Tak, czytałam o tym, że nie trzeba schodzić na górę. <laughs> Jest to niezalecane, bo można sobie kuku zrobić. Ale są. Jakby ktoś chciał, to są. Są. Są i schody. Dobra, podejście numer 2. Nie wiem, czy ktoś tu mieszka, bo tam było, że zamieszkiwane jest, ale nie wiem, czy bym chciała tu mieszkać. A, to już byliśmy. Tu jest najwięcej śmieci, bo tu jest wjazd dla samochodów i duża brama, nie? A tam z tyłu jest budynek administracyjny. Jest jakieś składowisko betonów różnych. Przypuszczam, że wyposażenia raczej nie będzie. O, pułapki są też. Może tu ktoś mieszka. O, jak tu zimno. Jest materac. Jest, mówili o materacu, jest materac. Ale były też konserwy. Nie ma konserw na razie. Czemu mi światło mruga? Jezu, jak tu jest zimno.
No, strasznie.
Jak w filmach o nawiedzonych miejscach. Tak moja lampeczka słabo. Ale mam drugą większą jakby co. Badyle?
Nie wiem, czy jest po co tu wchodzić? Chyba nie ma. Jakieś korytko. Lubię placki. Ciekawe, czy ziemniaczane, czy takie słodkie. Tutaj w ogóle dachu nie ma. Jakby opadł.
Nie, myślę, że została kradziona.
No, możliwe. Zostały tylko pułapki.
Mhm.
<laughs> O, tu kawałek leży. Dziwne to. Jest jakaś dziura też. Choć ta blacha wygląda <laughs> naprawdę morderczo.
No, jak się zsunie i oj tak od razu łeb już, nie?
Ciekawe, co to za komin. No tu też jest dziura, a tu jest zejście do niego. Nie ma żadnych wież do uratowania. No, a tu mamy widok na cegielnię. Tu jakieś pułapki kolejne. Ciekawe, co to była za taka...
No ja myślę, że to jest do warsztatu najazd.
Może. Może. Jakie creepy. Jeszcze sobie wyjdziemy tu z tyłu, bo tu drzwi widziałam. Chodźmy, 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 chodźmy. Spróbuję się nie zabić. O, a tu też jakiś komin stał chyba. Podstawa została. No dobra, no to to jest ten budynek z tyłu.
Mhm.
Także mamy wszystko.